Cześć Wam, tutaj Maja z Mindscape. Manipulacja. Jak ją rozpoznać i nie dać się w nią wciągnąć? Manipulacja rzadko wygląda jak otwarty atak. To raczej subtelna gra na emocjach, na winie, na wątpliwościach. I właśnie dlatego tak trudno ją rozpoznać i jeszcze trudniej się z niej wyplątać. Ale są sygnały, są konkretne kroki, które możesz zrobić, żeby nie dać się wciągnąć. Po pierwsze, przestań się tłumaczyć, gdy czujesz, że ktoś przekroczył granicę. Manipulatorzy często uruchamiają w nas stare schematy winy. Może za ostro zareagowałam, on miał trudny dzień, nie chciałam, żeby się tak poczuł. Ale prawda jest taka, że granica to granica. Jeśli coś cię rani, jeśli czujesz się nie w porządku, nie musisz się usprawiedliwiać. Nie jesteś winna czyjegoś braku szacunku i nie musisz szukać łagodzenia dla zachowań, które są po prostu raniące. Po drugie, nazwij to, nawet jeśli tylko w myślach. Nie zawsze da się od razu zareagować na głos, ale wystarczy, że powiesz sobie, to była manipulacja. Ktoś próbował wpłynąć na moje emocje, żebym się poczuła winna, niepewna i zdezorientowana. Sama świadomość zmienia dynamikę. Kiedy wiesz, co się dzieje, jesteś mniej podatna. Nie dajesz sobie prowadzić emocjami, które ktoś celowo w tobie wywołuje. Po trzecie, nie wchodź w grę. Manipulator często liczy na twoją reakcję. Chce, żebyś się tłumaczyła, usprawiedliwiała, ratowała sytuację. Ale im bardziej się tłumaczysz, tym bardziej oddajesz kontrolę. Zamiast tego krótko i spokojnie. Nie zgadzam się. Nie podoba mi się to, co robisz. I zakończ temat. Bez debaty, bez dyskusji, bez szukania akceptacji. Po czwarte, obserwuj, czy to się powtarza. Jeden raz można się pomylić, ale manipulacja to wzorzec. Jeśli widzisz, że ta osoba regularnie wywołuje w tobie niepokój, winę czy poczucie zwariowałam, to nie przypadek. To schemat i trzeba go traktować poważnie. Po piąte, nie jesteś od ratowania innych ludzi. Nie musisz rozumieć każdego, kto cię rani. Nie musisz wszystkiego wybaczać, wszystkiego tłumaczyć i wszystkiego znosić. To nie jest brak empatii, to dojrzałość. Masz prawo wyjść z relacji, w której czujesz się gorzej niż lepiej. Masz prawo nie brać na siebie emocji drugiego człowieka. Masz prawo być lojalna wobec siebie. Manipulacja działa najlepiej w ciszy, kiedy udajesz, że jej nie ma. Kiedy usprawiedliwiasz ją, bo nie chcesz konfliktu. Ale kiedy ją zobaczysz, nazwiesz i odetniesz się bez awantury, wtedy zaczynasz odzyskiwać siebie. Jeśli czujesz, że to o tobie i chcesz nauczyć się rozpoznawać manipulację, zanim cię wciągnie, napisz w komentarzu uczę się stawiać granice. To pierwszy krok do zdrowych relacji i większego spokoju w sobie. Ale jeśli chcesz konkretnych narzędzi do pracy nad swoimi reakcjami, granicami i pewnością siebie, pobierz bezpłatny e-book na w w w kropka mindscape kropka p l, link w opisie, bo emocjonalna wolność zaczyna się tam, gdzie kończy się zgoda na bycie manipulowaną. Dziękuję.